Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na nowy komunikat sadowniczy, w którym powiem między innymi o tym, jakie zabiegi warto wykonać, aby zwiększyć średnicę owoców. Nagranie rozpoczynamy w kwaterze Gali, która jest tutaj za mną, i chciałbym rozpocząć ten materiał właśnie od tych zabiegów, które w tej chwili są bardzo istotne i często pytacie Państwo nas o to, co zrobić, jakie zabiegi wykonać i jak możemy wpłynąć na to, aby niektóre odmiany lepiej wyrastały i żebyśmy mieli większe owoce, większej średnicy. To dotyczy głównie gali, ponieważ gala w tym roku lepiej sobie poradziła z przymrozkami. Nie wszędzie, ale w większości regionów ta gala przetrwała i plony są gali całkiem przyzwoite, a jednocześnie wiemy, że jest to odmiana drobnoowocowa. I tutaj najwięcej jest problemów i zapytań, jeśli chodzi o możliwości zwiększenia średnicy właśnie owoców gali. No, w większości sadów nie, nie dotyczy ten problem grupy Jonagoldów, czyli Gola, bo tam nawet te owoce są już zbyt duże jak na tą porę, dlatego skupię się głównie na, na gali. Potas to jest ten pierwiastek, za który gala jest bardzo wdzięczna i przez te najbliższe pięć sześć tygodni do zbiorów polecam program nawożenia głównie potasem, ale i azotem. Oczywiście z tym azotem należy uważać i dopasować, dostosować to nawożenie i dawki też tych nawozów do sytuacji, jaką mamy na kwaterze gali, jeśli chodzi o wigor, wzrost wegetatywny, siłę wzrostu, ponieważ to, to będzie właśnie uzależnione o, o, od tego. Jeśli mamy duży wigor, może na silniejszych podkładkach półkarłowych, ale widać, że te przyrosty wciąż rosną, tam na pewno z azotem będzie trzeba uważać, dawać niższe dawki nawozów, ale również starać się przekierować nawożenie na nawożenie głównie nawozem, nawozami monopotasowymi, a nie, a nie azotem. Ale tak jak tutaj w przypadku tej kwatery, gdzie ten plon jest całkiem przyzwoity, nawet już była korekta przerzedzania w postaci przerzedzania ręcznego, przerywki. Wciąż widzimy, że tych owoców jest dość dużo, a jak na tą porę no, średnica nie jest zbyt zadowalająca, mogłyby być te owoce większe. I, i najczęściej właśnie w ostatnich dniach od Państwa otrzymujemy takie, takie zapytania. Co zrobić, żeby ta gala lepiej rosła, szybciej rosła, ponieważ no, niewiele czasu już zostało do, do zbiorów.
Tutaj polecamy program, e, wielokierunkowy, program nawożenia. Po pierwsze doglebowy, czyli, e, wysiewanie nawozów, e, azotowo-potasowych, takich jak, e, Crop Mix, tam mamy jeszcze dodatkowo wapń, więc jest to, jest to saletra potasowo-wapniowa, e, ale mamy i ten azot. Jeśli ktoś chce po prostu już zredukować nawożenie azotem do minimum, to w takiej sytuacji polecam, e, nawóz płynny, jest to K T S, tiosiarczan potasu, w formie, e, podlania drzew albo w formie fertygacji. Jeśli nie mamy zbyt intensywnego wzrostu wigoru, tak jak tutaj na tych drzewach, widzimy, że część drzew charakteryzuje się dość słabym wzrostem, słabym wigorem, stąd też jest i lepsze zawiązanie i mniejsze owoce. Tutaj śmiało może to być właśnie Crop Mix, saletra potasowo-wapniowa albo wręcz saletra potasowa. Wysiewamy w tej chwili sto pięćdziesiąt do dwieście kilogramów tego nawozu na hektar. I kontynuujemy K T S-em, czyli tym właśnie nawozem potasowym, który nie zawiera, nie zawiera azotu. Więc na pewno jeszcze jedną aplikację będzie można wykonać K T S-em. To jest doglebowo. Jeśli chodzi o nawożenie dolistne, to również potas i tutaj mamy dla Państwa sprawdzone nawozy, które w, w poprzednich sezonach Państwo stosowaliście i w postaci zabiegów dolistnych, ale również i fertygacji. Pierwszy to jest rosasol i to jest rosasol dwanaście trzy czterdzieści trzy z najwyższą zawartością potasu, więc dwa, trzy zabiegi dolistne do zbiorów, ale również jest to ultrasol, ultrasol dwanaście dwanaście trzydzieści sześć, który również polecamy jako ten właśnie nawóz dolistny do tych zabiegów cotygodniowych nawet i możemy stosować go aż do samych zbiorów. To są zabiegi dolistne, ale również te same nawozy polecamy do aplikacji w formie fertygacji, więc również nawet jeśli zastosujemy to nawożenie posypowe crop mixem albo saletrą potasową, to również dwie, a trzy, a trzy bądź trzy aplikacje tymi nawozami rosasol potasowy albo ultrasol potasowy do samych zbiorów. Wiem, że często obawiacie się Państwo o, o ten wzrost wegetatywny, że boicie się, że te drzewa ruszą, że przyrosty będą jeszcze silniej rosły. O to proszę się nie martwić, jeśli odpowiednio Państwo podejdziecie do, i do tego doboru nawozów, czyli, czyli tam, gdzie jest ten wigor większy, no, tam zazwyczaj też i są grubsze owoce, więc aż takiej potrzeby nie będzie tego nawożenia intensywnego. Ale na wszystkich tych kwaterach gali, gdzie wzrost jest mniej intensywny, a zawiązanie jest dobre i bardzo dobre, tam nie bać się stosować również tych nawozów azotowo-potasowych.
Dodatkowo, proszę Państwa, w, w formie zabiegów dolistnych polecam AZOFOL jako komponent, dodatek do rosasolu, do ultrasolu potasowego. Więc to jest ten y, nawóz dolistny, azotowy, y, który zawiera tą najszybciej dostępną pobieraną formę azotu, czyli y, azot amidowy. Dodatkowo mamy tam jeszcze magnez i ligninosulfoniany, czyli związki, które też poprawią, y, przyspieszą pobieranie, wchłanianie pozostałych składników y, i również jakość, kondycja liścia po tym zabiegu azofolem jest, jest, jest bardzo dobra. To może być i powinna być w tym momencie też alternatywa i właściwie już możemy zastąpić nawozy magnezowe, które do tej pory Państwo stosowaliście dość intensywnie i też często pytacie, czy jeszcze teraz magnez, czy magnez można zmieszać z wapniem, czy z potasem, więc w tym momencie już tych nawozów magnezowych nie, nie, stos- nie powinniśmy stosować, a, a, a wręcz nie, po, nie możemy ich mieszać z nawozami wapniowymi czy potasowymi. Nie ma już też takiej potrzeby, bo kondycja większości sadów, kondycja liści jest bardzo dobra, a powinniśmy przekierować to nawożenie na właśnie na nawożenie potasowe. To jest Gala, oczywiście inaczej jest w, w przypadku Jonagoldów, Ligola, Mutsu. Tam nie mamy takiej potrzeby, żeby pompować te owoce, żeby były jeszcze większe. Tam skupiamy się na nawożeniu wapniem. Dokarmianiu owoców wapniem, metalosate, calciminal, Rosatop Calcium, Wiflocal S i tam mamy inne potrzeby. To tyle, jeśli chodzi o nawożenie, zasilanie. Wierzę, że uda się tą galę, jak to mówimy, podpompować do zbiorów. Tak bywało i w poprzednich sezonach i wiemy, że ta gala jest wdzięczna za, za ten program potasowy przedzbiorczy, tuż przed zbiorami i te owoce wyrastają naprawdę bardzo ładnie. Ochrona, proszę Państwa. Króciutko o ochronie. Dwa tematy. Pierwszy to pordzewiacze i przędziorki. W ostatnich dniach nasiliła się presja pordzewiacza jabłoniowego. W wielu kwaterach Jonagoldów obserwujemy dużą, dużą populację pordzewiacza. Przędziorki też, ale lokalnie na wybranych kwaterach, więc niezbędna jest lustracja w każdym sadzie i podjęcie decyzji o ewentualnym zabiegu. Jeśli to się potwierdzi i stwierdzicie Państwo, że ten pordzewiacz jest obecny, a do tego, żeby to stwierdzić, no, jest potrzebny dobry sprzęt optyczny, yy, binokular o powiększeniu minimum trzydziestokrotnym, czterdziestokrotnym. W naszych sklepach Agrosimex taki sprzęt, sklepy są wyposażone w taki sprzęt, więc jeśli ktoś nie posiada, to zapraszamy, zachęcamy do wizyty w sklepie i tam personel pomoże też w, w zlustrowaniu tych liści i stwierdzeniu, czy ten pordzewiacz jest obecny, czy nie.
Jeśli jest, no to jeszcze przez ten sierpień może wyrządzić sporo szkód, owoce będą się słabiej wybarwiały, niektóre odmiany mogą wręcz jeszcze mieć delikatną siatkę, mogą się delikatnie ordzawić, będą słabiej wyrastały owoce, więc należy tego pordzewiacza zwalczać. No oczywiście o przędziorku nie muszę też y, przypominać i, i mówić, jakie szkody przędziorek potrafi wyrządzić. Jeśli chodzi o preparaty, y, gama jest dość szeroka. Od tych, które znacie Państwo już i od lat stosujecie, takie jak Ortus lub Xapiro. Xapiro to jest nowy, nowy produkt, nowa, nowy, nowa nazwa, jeśli chodzi o tą substancję i, i to, ten produkt polecamy. Ale z takich, które już Państwo znacie, Koromite albo Envidor, Vertigo, Abamektyna, która jest bardzo wszechstronna, bo, bo zwalczy nam i pordzewiacze, i przędziorki. Ale również, proszę Państwa, to jest Peranika, Peranika, yy, która bardzo skutecznie zwalcza wszystkie stadia rozwojowe przędziorków. Polecam te preparaty oczywiście dobrać odpowiednio do sytuacji, do potrzeb z dobrym adiuwantem, takim jak Flipper. Na koniec temat parchowy. No niestety, ale wciąż mamy problemy z parchem. Myślę, że w każdym albo w prawie każdym sadzie, nawet najlepiej chronionym wiosną i do tej pory znajdzie się, znajdą się pojedyncze plamy parcha. W, w ostatnich dniach w nasze lustracje w, w, w sadach wskazują na to, że, że ten, ten parch jest obecny tak naprawdę, tak naprawdę wszędzie. W mniejszym bądź w większym nasileniu, dlatego proszę Państwa, nie bagatelizujmy tego i ta ochrona do samych zbiorów jest konieczna, regularna, cotygodniowa. Owszem, jeśli tych plam jest bardzo mało i, i trzeba się długo, dużo naszukać, żeby znaleźć pojedyncze plamki, tam wystarczą regularne zabiegi zapobiegawcze preparatami opartymi na kaptanie czy, czy ma, mankozebie, takim jak penkozeb, wondozeb. Ale proszę Państwa, w, tak jak wspomniałem, w większości sadów te plamki są obecne, więc ja bym proponował i, i proponuję na najbliższe zabiegi troszeczkę zmienić program na takie produkty, które i zabezpieczą nam owoce przed infekcjami wtórnymi, ale i będą w stanie jeszcze częściowo wyniszczać te plamy i ograniczać źródło infekcji. Po pierwsze to jest armikarb, armikarb zawierający wodorowęglan potasu i ten preparat szczególnie polecamy w mieszaninie z, z siarką, z preparatem siarkowym takim jak A S X siarka. Daje to bardzo dobre, skuteczne połączenie tych dwóch związków i, i działania w stosunku na parcha i łączniaka. Więc taka mieszanka na najbliższe jeden dwa zabiegi szczególnie polecamy w tych sadach, gdzie, gdzie te pojedyncze plamy się trafiają, ale nie tylko.
Z kolei w tych sadach, gdzie tych plam jest niestety więcej, nie wiadomo czemu, nie wiadomo skąd, ale, ale, ale nawet w sadach, gdzie było bardzo małe porażenie albo w ogóle nie wydawało się, że nie ma porażenia, pojawiło się tych plam sporo w ostatnich dniach. To jest na pewno związane z, z tą ilością opadów, z myciem preparatów kontaktowych. Niestety, ale ten parch gdzieś się troszeczkę zaczął rozprzestrzeniać. Tam w tych sadach sytuacja jest trudniejsza, bo te plamy błyskawicznie mogą nam się przenieść na owoce. Więc nie zapominajmy o tym, w zależności od tego, ile razy stosowaliśmy środki z grupy I B E, warto podjąć decyzję o jeszcze kolejnym. Owszem, w tych sadach, gdzie już pięć razy był, był zastosowany środek z grupy I B E, tego nie polecam. Polecam tam y, głównie Armikarb. Natomiast jeśli się zdarzy, że, że są sady, gdzie były dwa czy trzy zabiegi wykonane środkami z grupy I B E, wyjątkowo w tym sezonie, w takiej sytuacji polecam kolejny, y, albo Domark, albo Difo w mieszaninie z, z kontaktem, najlepiej z, z penkozebem albo z wondozebem w, w górnych dawkach, do tego, żeby jeszcze częściowo wyniszczyć te plamy, ograniczyć to zarodnikowanie i ewentualne porażenie owoców, bo to naprawdę może być duży problem. Pamiętajmy o, o karencji, Difo, Domark, czternaście dni karencji, także na tą chwilę jeszcze spokojnie się wyrobimy, nawet i w przypadku tych odmian, tych, tych, tych wczesnojesiennych. To wszystko w dzisiejszym komunikacie. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych naszych informacji.